Wy mordy moje, tutaj Hunter Bright i witam was w Minecraft Party. Co ja dostałem? Lab Escape, dig down to get to the cake, dobra. Czyli muszę się dokopać do tego. I to jest ciężkie. I tu, i tu. Muszę ogarniać teraz, które bloki muszę niszczyć, żebym zniszczył wszystkie szybko. Dobrze, dobrze mi idzie. Dobrze, dobrze, ale to jest fajna minigierka. Kurde. Tu, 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 tu. Jest, do przodu, ciśnij. Łopata, łopata, łopata. Tutaj, teraz ten. <laughs> Ale fajna minigiera, kurde, podoba mi się. Najszybszy klikacz na świecie. Tu, tu, tu. Mm, tu. To jest drewno. To jest kilof, to jest łopata i drewno. Łopata, i drewno. Kilof, drewno, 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 kilof, drewno. Jest! Jestem pierwszy! Yeah! Ale ich pojechałem, be, a cieniaki jesteście, kuźwa. Pojechałem was. Workshop. Craft the items and give you them. Mhm, czyli muszę skraftować jakieś... Tory muszę. I skąd ja wezmę itemy jakieś? Daj mi żelazo. Daj mi żelazo. Co ja muszę jeszcze? Patyka muszę znaleźć. To daj mi drewno w takim razie. Nie bądź świnia, daj drewno. Dobra. Aha, to w ten sposób trzeba, dobra. To ja wezmę sobie tutaj na przykład jeden. Tutaj wezmę jeden albo dwa. Aha, to już tutaj na mnie czekają w takim razie. Dobra, i teraz patyka muszę ogarnąć. Daj mi drewno. Gdzie jest drewno? Ty, no nie mogę... Muszę patyka ogarnąć, a nie mam skąd. O, jest, dobra, mam. Mam, dobra. I teraz biorę sobie tu tego, patyki. Aha, muszę używać workbencha, dobra. Ciach. Ciach. I teraz tu. Railsy masz. Gold, dobra, teraz... Ale fajne! Ja nie ogarnąłem na początku. Dobra, już mam osiem.
Dobra, jest dziewięć. I teraz tu muszę osiem. Ciach. Ciach, dobra, jest gold plate, masz tutaj, masz. I co jeszcze? Chest, dobra. Czyli muszę po drewno lecieć. Nie, tu mam drewno, dobra. Aha, już skończyła się minimapka. Kurde, nie ogarnąłem trochę. Co tutaj mamy? Exterminate your foes and destroy the world. Co to jest R P G szesnaście? Wow! Strzelam w nich świniokami! Jop, świnią! Jop! Jop, pięknie! Rozwalony! Jop, świniokiem! O, cholera, rozwalili mnie. A nie, nie rozwalili mnie. Jeszcze żyję. Nią, świnio! <laughs> Rzucę świ... Jop, świniokiem! Dobrze, jop, świniokiem! R P G, motherfucker! Jop, świniokiem! Piękny double jump, jeb świniokiem! Jeb świniokiem! Jeb świniokiem! Pięknie! Jeb świniokiem! Jeb świniokiem! <laughs> Ale mega minigierka. Jeb świniokiem! Dobrze, został zabity przeze mnie. Jeb świniokiem! Jeb świniokiem! Jeb świniokiem! Piąty zabity, kurde, ale jestem dobry w tę grę, nie? Dawaj mi kolejnego, dawaj mi kolejnego niegodziwca. Jeb świniokiem! Jeb świniokiem! Jeb świniokiem! Dobrze, kolejny zabity, jest, sześciu mam. Jeb świniokiem! Piękny podskok, jeb świniokiem! No i co? Mam sześć już. Ole, poleciał mi świniok. Jeb świniokiem! Jeb świniokiem! Jeb świniokiem, dawaj go! Jeb świ... <laughs> Jeb świniokiem, mówię. Jeb świniokiem. Jeszcze raz i leżysz. No i to jest to, proszę państwa. Ośmiu już zabiłem, no po prostu. Wow, ktoś mnie dogania. Jeb świniokiem. Jeb świniokiem. Free kill. Jeb świniokiem, dobrze, dziewięciu. Jeb świniokiem. Jeb świniokiem. Jeb świniokiem. O, ktoś mnie zabił. Dojeżdżam was w tym momencie. Pięknie, kolejna gierka wygrana przeze mnie, ależ... No po prostu mega jestem w tej gry, sześć gwiazdek już mam, nie? Co tutaj mamy? Stand at the top right to get points. Dobra, mamy się stać na czerwonym, dobra, będę stał na czerwonym. Zostało punkty za to. Żeby nie rozwalić wszystkich, co? Dobra, zdobyłam punkty w tym momencie. Fish z knockbackiem, fish z knockbackiem, fish z knockbackiem. Mój score to jest dwa? Nie mogę tak sobie pozwolić na to. Zosta- no, żeż wy cholery głupie. Zostawcie mnie, tutaj sobie będę na środku. Mówię, że jestem na środku, tak? Jestem na środku. No żeż wy cholery.
Ty wypadaj stąd, bo tu mnie lecisz, będziesz przy-, przeszkadzać mnie tylko. No, żeś ty, kurde, ja na czerwonym muszę siedzieć, stać, tutaj być, proszę bardzo, jestem, mam dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, osiemnaście, miliardaście. Dobrze, dobrze, zdołam punkty, zdołam punkty. Kurde, wywalili mnie znowu. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, wszystkich was wywalę. Wywalam was na gnój, wywalam was na gnój. Poszli wy won, dziady paskudne. Lecieć mnie st-, a, tutaj na shifcie stoją cwaniaczki, co? Na shifcie, na shifcie się stoi, tak? Na shifcie próbują stać. Na shifcie, dobra, na shifcie możemy stać, proszę bardzo, nie ma problemu. I mam sześć gwiazdek, jak ktoś mnie wyprzedził, mam już osiem. Kurde, nie jest dobrze, nie jest dobrze, jeszcze raz. Land, Lawn Mower, dobra. Muszę, muszę kosić, dobra, będę kosił, uwaga. Zaraz łączą! Jestem kosiarką. Włączyłem obroty. No nie no, spadam z tego. Dobrze, jestem trzeci. Byłem trzeci. Nie ma trawy. Ja chcę trawy. Wiem, że to dziwnie brzmi, bo tak brzmi trochę, jakbym był uzależniony, ale nie w ten sposób chcę trawy. Chcę to trawy do koszenia. Do koszenia daj mi trawy. O, jestem blisko. Jestem blisko. To patrz, jaką ściechę mam trawy. Wykoszę całą trawę. Nie, patrz, patrz. Zostawili tyle trawy i byłem trzeci, jest dobrze. Utrzymuję się, dostałem jedną gwiazdkę, chociaż jest git, dobrze, jest dobrze, jest mi podość. O, muszę, używając move keys, fly through all the rings to achieve victory, dobra. Czyli muszę lecieć przez te. Dobra. Leć, kutaku! Demet, chyba przeleciałem. Dobra, bo tu jeszcze shiftować muszę. Na shiftem sobie opuszczam w takim razie kuczaka. Dobra. Jezu, spieprzyłem jedno. Kutak! Do przodu kutak! Ten gościu przede mną musi skusić. A muszę go jakoś wyprzedzić. Cokolwiek. Cokolwiek! Nie, nie przeleciałem, przeleciałem źle. I straciłem tyle punktów.
I znowu jestem czwarty gdzieś. Dlaczego zawsze czwarty? Nie, nie, kutak! Dlaczego tak latasz, kutaku? Tutaj. Dobrze, ale go doganiam powoli, doganiam go powoli. Dobra, ktoś tam już dokończył, ktoś już doleciał do mety. Jeżeli przelecę przez wszystkie, powinienem mieć trzecie miejsce. Tak, żartuję. Żartuję, nie będę! Równo osiemset trzynaście, no. A nie, drugie miejsce miałem, czyli co? Nie, osiem gwiazdek, nic nie dostałem chyba. Dobra. Shoot the moving targets. Okej, dobra. To jest coś dla mnie, ale chociaż ja jestem trochę słaby ostatnimi czasy. Ciu! Wow, to jest ciężkie, ale dobra, zestrzeliłem szkieleta i dostałem dwa punkty. Tam sobie idą, na spokojnie. Ło, T N T jakieś lata. Tam jak strzelają, ja pierdziu. Przecież to jest niemożliwe, żeby tak strzelać. No strzelaj mnie! No strzelaj! No strzelaj! No i... Na trzecie miejsce spadłem z gwiazdkami. Co tu jest? Pik. A, muszę zabić, muszę zabić wszystkich oponentów, dobra. No zabiję was wszystkich, nie ma problemu. A na świni jadę! Mm. Świnia nie może skakać. Chodź, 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 chodź. Świniok! Dobrze, ubiję cię, dobra, zabiłem, jej, zabiłem gnoja, dawaj go, dawaj, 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 dawaj! Dawaj go, dawaj go, zryja go, zryja go, świnia, świnio, dawaj świnio, jedziesz świnio, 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 <laughs> świnio, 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 świnio! No, zostałem pokonany, kurde, ale byłem, no, byłem trzeci chyba. Kurde, ja to bym was dojechał, nie? No tłuczecie się, czy co robicie? Teraz jest deathmatch. No i ten go dojedzie. Hmm, trzecie miejsce miałem, ale przynajmniej jedną gwiazdkę zdobyłem. I awansowałem, jestem teraz drugi ogólnie w gwiazdkach. I ostatnia gra. Aha. Musimy przeżyć tutaj bombardowanie. Nie! Którą stronę? Dobra. Nie! Dobra. Dobra.
Mmm, zaczyna się coraz szybciej. Dobra, jest utrudnienie jakieś. Najważniejsze, że nie strzela we mnie. Mehehehe. Ja sobie stanę tutaj. Łocie, panie, ale to, ale to napieprza! Uhuhu! Dobra, dobra, ja się, ja, ja, ja sobie dam radę, patrzcie, patrzcie. No, pierwsze miejsce miałem! I kto, kto był taki dobry? Ja byłem taki dobry. Ale dostałem trzysta pięćdziesiąt punktów i tego. Ale udało mi się, jest dobrze. Miałem drugie miejsce, także jestem zadowolony z siebie. Pierwszy raz miałem chyba drugie miejsce, także jestem zadowolony, bo mi się udało. I diamenty, czemu nie mogę zbierać diamentów? Nie mogę. Ja chcę jeszcze raz, ja chcę jeszcze raz na party. Jeszcze raz, bo to było za krótko, ja chcę jeszcze raz. Mogę coś otworzyć? Jas, mam mister Boxa. Otwieraj. Co dostałem, co dostałem? Common Pig Pet, Mystery Vault. Dobra, dostałem świnię. <laughs> Może dlatego, że krzyczałem tyle razy świnia i się spodobało. Dobra, jeszcze raz to. O, to jest jakieś ośmioosobowe, takie malutkie. Dobra. Zaraz dojdą osoby. Dobra, gra się zaczyna za dziesięć sekund. Będę, będę grał. Może teraz mi się uda coś ugrać. Ciekawy jestem, czy jak są po prostu mniejsze ilości na przykład party, bo tam było więcej osób wtedy. I teraz powinny być inne gry. Trampolinio. A, to grałem już z tymi. To trzeba skakać wyżej, żeby dostawać więcej. Uuu. Jest, trzy punkty. Ja. Jeden punkt. I jeszcze tutaj chcę to. Ja, trzy punkty. Uuu, jeszcze tutaj dwa punkty. Ja, ja, dobrze. I tutaj jeszcze. O, cię panie. O, cię panie, ale tutaj mam mocy. O, cię kurde, ja zdobyłem tych punktów, a już normalnie, no mnóstwo zdobyłem ich. No tutaj jeszcze sobie zdobędę jeden, tutaj drugi, trzeci, tutaj pięknie, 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 jeszcze kolejny. I tutaj sobie jeszcze zdobędę, o proszę bardzo, jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy i dobrze, i tutaj tymi trzema się tak nareperuję i będę miał dużo punktów, a tutaj nikogo nie ma, to sobie podskoczę i pozbieram, proszę bardzo. I miałem drugie miejsce! Chyba mi zabrakło tam kilku punktów tak naprawdę. Byłem całkiem niezły, jeżeli chodzi o te. E, pig fishing, a to wiem co to jest, to trzeba łowić świnia. Daj mi świnia! Dobra, ja jestem ten, ten kolor. Daj mi świnia! Chodź świnia! Chodź świnia! Nie wiem, czy to dobra świnia. Chodź świnia! Chodź świnia! Chodź świnia! No chodź świnia! No chodź! No chodź! No chodź! No co za świnia, no! Chodź tu świnio jedna!
No co za menda? Ja nie mogę jednej świni nawet złapać. Chodź! Tą ci ukradnę, chodź, dawaj, dawaj tą świnię. O! Ktoś tam zablokował wszystkie bejkony. Znaczy te, te pistony. No daj mi jedną świnię chociaż złapać! No przecież to jest niemożliwe, żeby złapać takiego knura. Chodź, knurze! No chodź! No ch- Jak to gówno złapać mam? Jest! Złapałem jedną. Chodź. Zaliczyło mi jedną. Bardzo dobrze, cieszy mnie to. Tamten biały złapał jakiegoś super bacona i... No i co to jest? No i trzecie miejsce teraz mam, mam po dwie gwiazdki z jakimś gościem, kurde, remis jest. O, tutaj muszę... Dobra, ja... O, zielony mam, to lubię zielony, to będę strzelał zielony. Tak, tak dziwnie się pamiętam, że to strzelało wszystko. Strzelajcie moje! Moje jest piękne! Ja wam mówię! Moje jest naprawdę super! I tam jest zielone. I tu jest zielone. I tam jest zielone. I tam jest zielone. Fuck you, nie trafiłem w to, co moje. Hamuj! Hamuj, wózek! Hamuj! Nie, wózek! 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 Trafiam w swoje jeszcze! O, dawaj, dawaj! O, ciśnij! Jeszcze zielone! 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 O, tam jest moje całe zielone! Strzelaj jeszcze jeden, drugi, trzeci! Tu jeden! Tam jeden! I tu jeden! Nie trafiłem w swoje! Jest, ale miałem pierwsze miejsce! Fuck yeah! No rozwaliłem was! A bo to prawdopodobnie trafiając w swoje napędzam wózek. Dobra, ogarnąłem już. Eee, to, to dobre jest. A tu jest wolkano. Co to jest wolkano? Co, co będę? A, mam się nie kąpać w lawie. Dobra, nie będę się kąpał w lawie. Obiecuję, że nie będę się kąpał w lawie. A, bo się... Bo się zamienia. Dobra, ja wiem już. Muszę powoli. Tu. Tu. <laughs> Tu. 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 Tu, tu! Nie! Jest, wygrałem! <laughs> Jest! Nie!
Yes! Odrabiam straty. Ho, ho, ho. Aha, muszę sobie po prostu pozaznaczać moje wszystkie, które będą moje i ja będę sobie zaznaczył. Dobra. To zaraz będziemy sobie wszystko tutaj robili. Proszę bardzo. Już uruchamiam, proszę bardzo. To są moje. Wszystkie moje czarne są, czarne są, czarne są. Wszystkie moje czarne są, no, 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 no. Wszystkie moje czarne są, czarne są, czarne są. Wszystkie moje czarne są, no, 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 no. Dlaczego mogę tylko obok swojego? Przecież ja wiem, że mogę obok swojego. No to co to za problem? Obok swojego postawić. Nie ma problemu. Ja całe wszystkie swoje czarne, które są moje, czarne to wszystkie powinny być i one są normalnie tutaj. Proszę, zaznaczam sobie, proszę, jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, ósme, dziesiąte, jedenaste, dwunaste, piętnaste. Wszystkie te najlepsze zaznaczę, kurde, pierdolę mnie to. Znaczy, prze... <laughs> co? Ja nic nie powiedziałem brzydkiego, to, nie, to jest pomówienie w moją stronę i ja, ja zgłaszam to do prokuratury. Dziękuję, tu są moje, tu jest moje, tu jest moje, tu jest moje, dziękuję, tu jest moje, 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 moje. Patrz, ile mam punktów, nie? Bo to trzeba te, te wszystkie takie ładniejsze, te, te, te ciemniejsze trzeba pozaznaczać i wtedy jak zaznaczysz te ciemniejsze, to masz normalnie mnóstwo punktów. A ja robię taki, zaznaczam i patrz, i mam ni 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 ni. Pięknie! Rozjechałem i dogoniłem. Dogoniłem cię, pindo, no co zera? <laughs> O, avalanche, dobra, tu muszę uważać. Bo tu będą zlatywały na mnie różne dziwnego rodzaju yy, kulki. Jest! Jest! Ochrona! Dobra. To! Dobra, spierdzielaj. Szukam, jest, mam, mam! Dobra, wyhamowałem. I uwaga, uuu, lecą. A, zginął. <laughs> Pipa. Dobra, wyhamowałem pięknie. Dobra. I, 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 i. No nie stój w miejscu, co ja! Cholera, bo nie widzę. Dobra. Dobra, pięknie. I teraz tam są. Hmm? Dobra, stoję. No, czy dlaczego stoisz w tym miejscu, co ja? To jest niemożliwe. Dobra. I widzę, tam jest moje. Dobra, jest. Mam. W ogóle tak trochę, trochę. Dlaczego wchodzisz te same, co ja, no? Prześladuje mnie, normalnie mnie prześladuje. Dobra. Dam radę? Nie. Dobra, jest pięknie. O, tutaj jest podwójna. Aż zaraz stanę po tym podwójnym, proszę bardzo. No, z jakimiś laseczkami stoję. <laughs> Cześć, dziewczyny. Uuu, lecą! Dam radę! Dam radę! Jest! Tam jest jeszcze jeden! Nie, stoję! Trzymam się! Widzę! Widzę! Dobra, lecą! Dobra, mam!
Spadać! Nie, dobra, lecę, jest! Jestem, jestem, dobra, trzymam się. Dobra. Widzę! Jest! Pięknie wyhamowałem! Widzę! Dlaczego mnie wypchnęła? Jaka menda mnie wypchnęła, no! Jakim cudem mnie wypchnęła? Co to jest? Musimy zabijać teraz zwierzęta. Dobra. Nie, to jest minusowy punkt. Nie, minu... Dlaczego sobie minusowe? Jest pięć! Jest moje! Jest pięć. Jeden, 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 jeden. Świnia ma trzy. Trzy punkty. Chodź tu, prosiaku. Dobra, jeden. Tu jest. Hyc. Dobra, jest. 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 Jest, jest. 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 Dobra. Ubiłem prosiaka. Ubiłem prosiaka. I tu jest krowa za pięć. Ubiłem ją też. I tu krowa też za pięć, za pięć, za pięć, za pięć, za pięć. I tutaj za trzy. Świniaka ubiłem. Ja i ty. Nie, minusowe dostałem! Minus, minus pięćdziesiąt procent dostałem. Nie, muszę szybko ubić. Muszę szybko ubić. Nie! No kuźwa! No miałem tyle punktów! Już nic nie musiałem robić! Do końca życia mogłem nic nie robić. Cholera jasna, no nie, no wygrała ze mną, no! To jest niemożliwe, no i teraz muszę to bić, bić nietoperze, muszę tak. Kurde, no miałem to wygrane. Dawaj nietopera! Dawaj nietopera! Jest nietoper! Gin gnoju! Dobra, zabiję jednego. Jest! Trafiłem kolejnego. Dobra, jest, trafiłem. No nie mogę podskakiwać podwójnie, no co jest? No tutaj jest, trafiłem, trafiłem. Dobra, i tutaj jeszcze jeden. Dobra, mam, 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 mam. I tego, to ten nietoper mój był. Ten, ten muszę go tego zabić. O, dobra, jest. I ten, ten, ten nietoper jest. Dobra, mam go. Tu jest jeden nietoper. I drugi nietoper. Pięknie mi się trafiły dwa nietopery. I tu jest jeden nietoper. I tu jest drugi nietoper. Ale mi przyleciały te nietopery. Ja cię nie mogę. Dawaj mi nietopera. Nietoper, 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 nietoper. Nietoper. No daj mi nietopera! Jest! Wygrałem z nią! Jest! Wygrałem z sobą!
O, już jestem dobry, nie? Wygrałem w tym momencie. No, także mordy wy moje. <laughs> Mam nadzieję, wiecie, serdeczne arigato, tak mam nadzieję, że się podobało. Wszystkie instrukcje oczywiście macie w opisie, jakieś tam, wiecie, Instagramy, Facebooki, Snapchaty, wszystko macie w opisie, dołączcie tam, gdzie trzeba. I, I co mogę wam jeszcze powiedzieć? No mogę wam powiedzieć, jakie odcinki będą, kurde, bo to jest odcinek, to jest odcinek z y, piątku, to jest na siódmą rano, to o dziesiątej trzydzieści macie kolejny odcinek z modyfikacji z bloków i o czternastej macie odcinek z e, tego, z, z, z y, kolejnej mapki Adventure. Także no, to było na tyle, ja się z wami żegnam, do następnego i trzymajcie się, yo!